Zachodzi słoneczko za las kalinowy. Drobny deszczyk pada, drobny deszczyk pada na sadek wiśniowy. Drobny deszczyk pada, drobny deszczyk pada na sadek wiśniowy. Wiśniowy. I na rozmaryją.
Powiedz mi, dziewczyno, powiedz mi, dziewczyno, kiedy będziesz moją? Powiedz mi, dziewczyno, powiedz mi, dziewczyno, kiedy będziesz moją? Powiedz mi, Kasieńko, powiedz mi na razie, niech moje koniki, niech moje koniki nie stoją na mrozie. Niech moje koniki, niech moje koniki nie stoją na mrozie. Bo moje koniki kalary kosztują. Jak jadę do ciebie, jak jadę do ciebie, podkówki się psują.
Jak jadę do ciebie, jak jadę do ciebie, podkówki się psują. Szedłem sobie drużyneczką, spotkałem się z kochaneczką. Kochaneczko, idź do domu, ja się z tobą nie dogodam. Oj, kochaneczko, idź do domu, ja się z tobą nie dogodam. O gadanie twe nie stoję, bo się ojca matki boję. Ojca matki nie bój się, bo nie jesteś sama w lesie. Oj, ojca matki nie bój się, bo nie jesteś sama w lesie. Oj, da, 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 oj, da, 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 tam się zachmurzyło, błysło i zaśmiało. A moje kochanie, a moje kochanie z wiatrem uleciało. A moje kochanie, mój Boże jedyny, z wiatrem uleciało.
A i nic nie mów, nic nie mów, a i o nic ja nie stoję. A i nic nie mów, nic nie mów, a i o nic nie stoję. A i tylko kochanie, a i żeby było moje. A i tylko kochanie, a i żeby było moje. Oj, dziab, dziab! A i nic nie mów, nic nie mów, a i tylko jedną kozę. A i nic nie mów, nic nie mów, a i tylko jedną kozę. A i to ci się cholera i pobukać nie może. Dawaj, da, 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 da.
Tutejsi mówią, że Wiedeń dużo by stracił, gdybym wyjechał, nie dawszy się słyszeć. Są to wszystko dla mnie rzeczy niepojęte. U Husarzewskich byłem raz, stary się entuzjazmował grą moją i na obiad prosił. Na obiedzie było dużo Wiedeńczyków i jakby się z nimi zmówił, kazali mi wszyscy grać publicznie. Würfel utrzymuje, iż ażeby pokazać coś nowego i narobić hałasu, koniecznie grać potrzeba. Tutejszy żurnalista, pan Blachetka, także każe mi występować. Gdzie się obrócę, klekoczą mi wszyscy głowę, ażeby grać. Witam Państwa bardzo serdecznie. Jak widzę, kompozytor, pianista nie mógł się już doczekać i zaczął Państwu umilać to popołudnie swoją grą. Wszyscy zachęcali go, ażeby grał, więc gra. I to jeszcze jak. Proszę Państwa, chciałabym Państwu przedstawić osobę, której właściwie przedstawiać chyba nawet nie trzeba. Jest to osoba zupełnie wyjątkowa, zupełnie wszechstronna, Niemalże spoza tego świata. Proszę Państwa, przed Państwem Fryderyk Chopin. Zapraszam, proszę sobie usiąść. Tu jest dla Pana mikrofon, panie Fryderyku.
Dzień dobry Państwu. Dziękuję.
Proszę bardzo. Pięknie Pan zaczął, panie Fryderyku, bo nie wiem, czy Pan wie, ale dziś właśnie w Rawie Mazowieckiej odbywa się Noc Mazurka.
Tak, wiem oczywiście.
Więc ten Mazurek na początku był strzałem w dziesiątkę, można tak się wyrazić. Porozmawiajmy zatem chwilkę o mazurkach, jeżeli Pan pozwoli.
Pozwalam.
Z tego co wiem, mazurek to taneczna forma muzyczna. Proszę mnie poprawiać, bo to Pan jest ekspertem.
Oczywiście.
<laughs> Pan podobno w nieznany wcześniej sposób nawiązuje w mazurkach do muzyki ludowej z Mazowsza. Mnie zatem ciekawi, ile pan tych mazurków w sumie w życiu popełnił?
O ile mnie pamięć nie myli, 57.
57, ale chyba nie wszystkie zostały wydane, prawda?
Nie wszystkie mi się podobały.
O, szkoda, że nie zostawił pan tego do oceny gronom słuchaczy, bo być może byliby innego zdania. W każdym razie 57 to bardzo duża liczba. Zdaje się, że zaraz obok polonezów mazurki są najliczniejszymi z pana dzieł, a także najbardziej polskimi. Zgadza się?
Zgadza się jak najbardziej.
Mówi się dzisiaj, że swoimi mazurkami stworzył pan niedościgły wzorzec muzycznej stylizacji tego, co ludowe, narodowe, autentyczne. Robert Schumann pisał, pozwoli pan, że zacytuję: gdyby potężny, samowładny monarcha z północy wiedział, jak niebezpieczny wróg grozi mu w dziełach Chopina, w prostych melodiach jego mazurków, zabroniłby tej muzyki. Dzieła Chopina to armaty ukryte w kwiatach.
Mój fortepian nie słyszał jak Mazury.
<laughs> To pięknie powiedziane.